Siemanko! Z tej strony El Diablo, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w G T A trzy. W Liberty City jest godzina prawie w pół do trzeciej, a my jedziemy już do roboty. No niestety, takie są warunki pracy. Wiecie co, zostawimy sobie może zleceniodawców przez kabel na koniec. Najfajniej się pracuje dla tych kolesi z mafii, dlatego wybierzemy się do Toniego Ciprianiego. On ma znacznie ciekawsze te roboty. Musimy sobie tutaj podjechać, on tutaj mieszka z mamuśką, która ponoć była w Liberty City Stories jego zleceniodawczynią. Ale tego tutaj nie jestem pewien na sto procent, ponieważ nigdy w tę grę nie grałem, a jedynie może mi się coś kojarzyć z innych let's playów.
Seat, kid. Take a goddamn seat. So the laundry won't pay any protection, huh? The Triads think they can mess with me? Let's teach these would-be tough guys what it means to be a tough guy.
Teach 'em some respect. No son of mine gets up by some triads. Your father, God rest his soul, took no crap from no triads back in Sicily.
Uh, sorry, Ma. Yes, Ma. I want you to destroy their laundry vans and mangle any Triad gimp that gets in your way. Eight Ball can supply you with what you're gonna need.
A, pamiętam tą misję. No to taka, po prostu zniszczyć trzy ciężarówki. No jednak nie mamy na tyle dobrego sprzętu, aby je raz, dwa rozwalić. eight ball, z tego co pamiętam, to da nam granat. No a to też nie jest do końca fajne, ponieważ... No ponieważ, no... Stawać tak za każdym razem i rzucać w nich tym granatem. A myślę, że bardziej nam się opłaca podjechać do amunicji i kupić sobie amunicję do Uzi. I chyba tak rzeczywiście możemy zrobić. Tutaj nie ma żadnego limitu czasowego, tak więc spoko luz. Podjedziemy sobie do tej amunicji. Okej. Zawsze mnie ten ciekawi, ten koleś w fioletowym stroju. No nie wiem, kogo on ma przypominać. Czy on taki garnitur ma? Nie, znaczy... Coś takie dziwnie wygląda. Przypomina jakiegoś klauna. Dobra, nieważne. Kupujemy amunicję do Uzi. Mamy tego cashu naprawdę dużo. No a jeszcze jedną możemy sobie kupić taką. A, to się regeneruje. Dobra. Tyle póki co nam może wystarczyć. No i jedziemy już rozwalić te ciężarówki. No najbliższa jest, widzę, po równoległej ro-, ulicy. Właśnie się do niej przejedziemy. I złoimy tego typa. Siemaneczko.
Jezu, strzeliłem przez pomyłkę jakiegoś gościa zamiast strzelać do ciężarówki. No i co, nie płoniesz jeszcze? Ty, płomień osiemdziesiąt jeden. Dobra, pali się już. Jedziemy do następnej. Okej. Już jest jedna gwiazdka. Brak komentarza. Dobra. Weźmiemy sobie Idaho. Niech będzie, niech stracę. Szukamy kolejnych ciężarówek. Okej. Gdzie tu jest jeszcze jakaś inna? Dobra, już widzę tutaj. Przy moście. Tutaj, dobra. Ty, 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 czekaj, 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 czekaj. Dobra, płonie. I jedziemy do ostatniej. Za chwilę policja będzie nas ścigać. A jednak nie. Jednak nie jest tak agresywnie. No, wydawało mi się, że on tak przyspieszył, a jednak nie. Dobra, rozwalony. I koniec misji. Jedziemy pracować dalej dla Toniego Ciprianiego. Jak widzicie, on ma tego typu podobne pranie. Choć najwięcej to my będziemy krążyć wokół tych jego pralni, gdzie tam on jakieś haracze z triady wyciąga. Dobra. No i pozostał rzecz jasna El Burro. No i z tego co pamiętam, jeszcze poznamy tylko Salvatore Leone w Portland i już nic więcej tutaj nie będą od nas chcieli. Tak więc lecimy już do Ciprianiego Ciprianiego. Haracz.
Tony's off making people bleed. Or trying to. He'll never be as tough as his pop. But he left you a note on the table.
The laundry has agreed to pay. You did real good, kid. Go collect the cash and bring it back here. Watch out for the triads. They may be shoving a firecracker up your ass. But don't take no crap. Nobody, I mean nobody, messes with Tony Cipriani.
Tony Cipriani, ale to rzeczywiście po angielsku. Po włosku rzeczywiście jest Cipriani. No dobra, nie będziemy jechać chujowym Idaho. Weźmiemy sobie Kurumę. Korzystamy tutaj z tego, z tej skoczni. I ruszamy odegrać, znaczy odebrać kasę od triady. No ale jak wiadomo, same odebranie to już nawet na logikę to by było za proste. Tak więc wiadomo, że tu pewnie będzie jakaś podpucha. Można się tego spodziewać. Nie, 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 nie wywalaj się.
Okej. O kurna, jak ja to zrobiłem? No wyskoczył po prostu z auta, skubany. Dobra, bierzemy hajsy. Oho, idą typy z triady. No ładnie. To pułapka, załatw ich. A czemu ja mam ich załatwić? A dobrze, że same kije baseballowe mają. No jeden z pistoletem tam słyszałem. Weź, weź się w garść. A, jeszcze jeden. Odwieź forsę to nie. Dobra. Dawaj tego Bobcata. I lecimy. O matko, jak ja nie lubię jeździć podczas mgły. Ja bardziej rzecz jasna lubię taką słoneczną tutaj pogodę. Wszystko fajnie widać. A teraz to za przeproszeniem chuja widać. No ale dobra. Nie, nie. Kurna, dobrze, że ciężarówką jechał, nie jakimś szybszym autem. Odkładamy kasę. I zaraz rozpoczniemy kolejną misję dla Toniego. I lecimy. Salvatore zwołuje naradę. O kuźwa.
I swear that boy Mark don't know himself sometimes.
Don Salvatore has called a meeting.
Now his father, he was different.
I need you to collect the limo and his boy Joey from the garage.
Always a top.
Then get Luigi from his club.
Sure.
Come back here and pick me up. Then we'll all drive over to the boss's place together. Those triads, they don't know when to stop. They want a war, they got a war. Now get going.
No i teraz to będzie taka fajna robota. Będziemy musieli odebrać wszystkich członków tutaj mafii z Portland. No oczywiście tych najważniejszych, czyli Luigi, Joey, no i na końcu Tony Cipriani. Dobra, skaczemy. Okej. Joey oczywiście ma nam dać taką fajną limuzynę czarną, po k-, dzięki której będziemy wyglądać jak taka zajebista szlachta. O kurna, w garniak się walnął cwaniak mechanik.
How you doing?
No i lecimy. No, typowy stretch, czy jakoś tam nazywał? Stretched? Jak ty byłeś? Stre-, stretch. Tak. Z drogi, z drogi, mafia jedzie. Gliny. O, patrzcie, jak, jaki fajny efekt ma teraz właśnie dzięki temu Xbox modowi, jak to błyszczy się jak psu jaja na wiosnę. Zarąbiście.
No i teraz pewnie musimy podjechać po Luigiego.
Of course.
Ej, no już triady mnie nie lubią.
Pilates practice.
Co tak szybko? No myślałem, że to dopiero po tym jak...
It's
O kurna! Oni już nas naprawdę nie lubią.
my oxygen
Nie, no to badziewnie trochę.
amphibious mode, it can cross rivers.
Już mówiłem, że to nie moja sprawa, ja tylko kurna biorę pieniądze.
It's the time I spend the strip mall parking lot, I can focus on
No tak, teraz Luigi Leone. Byłaś łachudro.
laundry, buy more exercise equipment off the T V.
Mam nadzieję, że umyłeś ręce.
How you doing, kid?
Salvatore nie ucieszy się.
Not a conservationist.
Na myśl o chorobach wenerycznych.
New monstrosity.
Teraz lecimy po Toniego Ciprianiego. I już prosto do Salvatore Leone. Czyli głównego tutaj ojca chrzestnego. I oczywiście będziemy mieli tutaj nie lada kłopot. O, jeszcze mój Bobcat stoi. A no tak, muszę zatrąbić, zapomniałem. A ten się frajer w garnitur nie ubrał. No, papa tego nie pochwali. Wygląd mówi dużo o takim kolesiu. Idzie na naradę w jakimś kurna prostej koszuli.
Cotton picking cream puff.
Nie może na luzie wsiąść do limuzyny.
No fancy crap.
Tak. I co my tu mamy? Triady. Proszę bardzo, wpadliśmy w pułapkę. Triady próbują nas zmiażdżyć. Na szczęście do rezydencji Leone nie jest daleko. Może nie, będzie, nie będę naciskał strzałki, sami nas podwiozą. Dobra, dzięki. Ale ej, o kurna. Ale gdzie, gdzie, gdzie? W którą stronę ty jedziesz, chłopie? No dobrze, nam pomagają. Kurna. No dobrze, że auto nie wybuchło. Już zapewne było blisko. I schronimy się tutaj w garażu. A nie, muszę pozostać w tym garażu. Dobra.
You did good back there, kid. Real good. Come on, let's introduce you to the Don.
Hey, Luigi!
Oh, my girls have been missing you so long, Salvatore. You've been away too long.
You tell them once this unfortunate business is taken care of, we'll all go down to the club and celebrate, okay? Here's my boy.
How you doing, Pop?
You got yourself a good woman yet? Hey, your mother, God bless her soul, would be turning over in her grave to see you without a wife.
I know, Pop. I'm working on it.
Tony! How's your mama? She's a great woman, you know. Strong, Firenze.
She's good. Fine.
Terrific, terrific. Now listen, you guys, you go inside while I talk to our new friend here. I see nothing but good things for you, my boy.
No i jak widzicie, zakończyliśmy współpracę z Tonym Ciprianim, a naszym szefem będzie teraz Salvatore Leone, czyli głowa tutaj tej całej rodziny. Ale zanim popracujemy z Salvatore, to dokończymy współpracę z El Burro. Tak w ogóle ciekawostka, El Burro po hiszpańsku to jest osioł. Ciekawą, ciekawą ksywkę sobie wybrał.
You retarded?
Mimo że, że cały czas gadamy z nim przez kabel, to on tak naprawdę ma swój artwork. To jest ten e, koleś z menu, ten po prawej stronie, ten w koszulce na ramionczka, łysy i w tatuażu. O, taki typowy Diablos. Jednak według mnie głos do niego tutaj, co on gada przez kabel, nie pasuje za bardzo. Zbyt poważny. Ale dobra, rozpoczynamy misję. Przełamać lody.
I started my exotic entertainment business with nothing but the sizable contents of my leather pants. A gang of no-goods has threatened to remove my starring member if I don't pay them a cut. They threatened the wrong man, amigo. They have a weakness for the ice cream. Pick up the bomb I've hidden in Hardwood, hijack the regular ice cream van on its rounds, and lure these fools to their doom with the jingly jingly. They hide in a warehouse on Atlantic Quay.
No dobra, mamy zrobić dingi dingi, mamy komuś zrobić loda. Przy okazji. Zabierz teczkę z Harwood. O Jezu, tak się zastanawiam, zastanawiam. Nie mogłem znaleźć punktu, do którego mamy pojechać. Widziałem tylko pustą mapę. Dobra, chwilę, chwilę, chwilę. Mamy tu jakąś teczkę zabrać. Odszukaj półciężarówkę lodziarza. Ale mu na łeb skoczyliśmy. Na barana. I jedziemy. Idziemy szukać lodziarzy.
You're listening to Dutch Racing W K F F M.
Ach, jedziemy driftami. Tokyo Drift. O matko, policja zawsze musi się tu gdzieś kręcić. A i co my tu mamy? Stój, stój. Dawaj to cudowne autko. Zaparkuj samochód lodziarza na Atlantic Quays. Hmm, jak zgadnę? A no właśnie, ta zarąbista muzyczka. Gdzie, gdzie jedziesz, paruwo? Teraz wysiądę chyba do ciebie. No dobra.
Get your license.
On nie ma klaksona. On ma tylko ten pedalsko, tam pedalską muzyczkę. Wzywającą te wszystkie małe dzieci z portfelami mamusiek po kolejnego loda. A kończy się i tak wszystko w piwnicy. Loda robi jakiś niesympatyczny pan. I pcha go nam sam do mordy. To by się do W jedenaście nadawało, kurna. Ach, taksówka, co jest? Okej. No tutaj w Liberty City Stories był jeden zleceniodawca. Do niego Ciprianiego. No dobra, gdzie mamy się tutaj władować? A, tutaj, dobra. Trzeba przejechać przez pachołki i odpalić muzyczkę. A, idą. Dobra, zaraz ich tutaj wysadzimy. Essa! I nara! Tak się zgina łeb pingwina. Dobra, pozbierajmy trochę cashu. I to tyle. Cóż więcej można dodać? Dobra, przydałoby się... O, przed chwilą jechała ciężarówka, odwróciłem się, a tu jedzie już taksówkarz. Jakiś sympatyczny Mohamed. El Kozadi. Dobra, przejedziemy sobie przez kawiarenkę Tłustego Joe'a i jedziemy zrobić save'a. Życia nie za dużo, a cztery misje wiszą na karku. Nie ma co kończyć w szpitalu z mniejszą ilością pieniędzy i bez broni. Chyba logiczne. Kurna, triada już nas nienawidzi, ale to już ich problem. My się tym nie przejmujemy. Dobra. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia.